Bóg pragnie nas umocnić swym słowem. I to pierwsze czytanie z Księgi Mądrości zapowiada nam to wszystko, co się spełni. Gdybyśmy szli po kolei księgami Pisma Świętego, to przez Księgę Mądrości doszlibyśmy do Ewangelii, w której będziemy czytać o tym, w jaki sposób Jezus został umęczony, jak oddał swoje życie i jak zmartwychwstał. Ale musimy mieć ciągle tę świadomość, że ta męka Jezusa, ona była z powodu tego, że faryzeusze i uczeni w piśmie mu zazdrościli, pewnie dlatego, że za nim chodziły tłumy, że wielu ludzi chodziło za nim i chciało żyć tak, jak on głosił. I byli też pewnie tacy, którzy po prostu go nienawidzili, bo był w czymś lepszy. I zobaczcie, że dzisiaj mamy XXI wiek, jakby 2000 lat po i nic się w tym nie zmieniło. Wielu ludzi żyje, patrząc na drugiego człowieka z wielką nienawiścią, z wielką zazdrością, choć jak kiedyś mi jedna młoda dziewczyna powiedziała, nie ma co szukać przyjemności w grzechu, ale zazdrość jest grzechem, który nie niesie w sobie żadnej przyjemności, niesie tylko niepotrzebne nerwy. I tak dzisiaj żyjąc, przychodzimy do Jezusa, by On coś pomógł nam zmienić w sobie, byśmy przestali nienawidzić, a zaczęli kochać, byśmy nie byli złośliwi, lecz byli miłosierni, byśmy potrafili przebaczyć tak, jak Bóg nam przebacza. To jest ta szkoła Jezusa, w której my ciągle musimy się formować. Bo to, co nas niepokoi na co dzień, to przede wszystkim ten niepokój, który mamy w sobie, który jest naszym życiowym nieuporządkowaniem. Ja przez jakiś czas miałem okazję posługiwać wśród młodych, którzy korzystali z pomocy poradni psychologiczno-pedagogicznej i ci specjaliści z dziedziny pedagogiki i psychologii twierdzili, że nie wszyscy wymagają pomocy od nich, dla niektórych wystarczy rozmowa szczera z kapłanem, może posługa sakramentalna i rzeczywiście tak było. I kiedy w rozmowie z tym młodym człowiekiem zaczęliśmy porządkować w nim to, co jest w nieładzie, to, co jest jego życiową raną, to, czego nie zaznał albo czego doświadczył w swoim rodzinnym domu, szczególnie od najbliższych, to ten człowiek młody z nadpobudliwego stawał się bardzo spokojny, bo w środku nic w nim nie krzyczało, nic go od środka nie rozrywało. I zwróćcie uwagę, że ile razy jesteście zdenerwowani, Najczęściej my te nasze emocje wyrzucamy na tych, których mamy najbliżej w domu, no bo gdybyśmy do obcego jakoś tam wybuchli, to pewnie popatrzyłby na nas dziwnie i powiedział: idź sobie. Ale jest w nas coś takiego, że ten niepokój buduje się w środku, zbiera się, zbiera i w pewnym momencie wybucha. I wtedy szatan ma radochę, bo my wtedy, kiedy wybuchniemy, to pewnie nie szczędzimy słów tych brzydkich, ale też różnych zachowań czy myśli. No i Jezus daje nam przepis w Ewangelii na to, jak żyć. Daje nam przepis na to, że jeśli chcesz być najważniejszy, najmądrzejszy, to bądź tym, który służy. I zawsze, kiedy Jezus mówi o służbie, powinniśmy przywołać w sobie w głowie ten obraz, kiedy On swoim uczniom umywał nogi. On, mistrz, wziął wodę, wziął prześcieradło, przepasał się i mył swoim uczniom nogi, żeby pokazać im, że bycie dla drugiego człowieka to służba. I do tej służby przecież każdy z nas jest zaproszony przez sakrament chrztu. Mamy być tymi misjonarzami. Mamy być tymi, którzy służą, którzy wychodzą naprzeciw potrzebie drugiego człowieka, którzy odsuwają na bok swoje jakieś wyimaginowane często potrzeby, swoje urazy, a patrzą z miłością. Zobaczcie, że Jezus w całej historii, którą mamy opisaną w Ewangelii, nigdy nawet do faryzeuszy, do uczonych w piśmie, do tych, którzy chcieli go zabić, nie powiedział nic, co było pozbawione miłości. I to jest, kochani, recepta dla nas. Jeśli chcemy być tymi, którzy dają miłość i tą miłość otrzymują, musimy uporządkować swoje wnętrze. Uporządkować w sobie to wewnętrzne ego, by stać się prości jak dziecko. Dziecko, które wprost powie o swoich uczuciach, o tym, co myśli, co czuje. Jak obserwuję dzieci moich znajomych i przyjaciół, to wystarczy, że wejdę do nich do domu i patrząc na dziecko, jak ono się zachowuje, wiem, czy są w domu Niemcy, czyli cisza, bo się rodzice pożarli, czy rzeczywiście jakaś atmosfera jest napięta, czy jest tak po prostu dobrze, miło. Bo dziecko nie ukrywa. To my jesteśmy w stanie przyjąć jakąś maskę, zmienić swoje zachowanie od tak, by coś poudawać. Natomiast dziecko jest bardzo szczere i my mamy być tacy wobec drugiego człowieka. Mamy prawo do swoich nerwów, do swoich emocji. Emocje nie podlegają ocenie moralnej.
Ale naszym zobowiązaniem jest przede wszystkim miłość. Bo dziecko kocha drugiego człowieka. Dziecko nie czuje tak wprost urazy, kiedy kogoś zobaczy, to w nas, dorosłych, jest to myślenie, że o, ten to pewnie taki i nie taki, a ten to pewnie to i to zrobił. A dziecko tak nie myśli. Dziecko patrzy na każdego z miłością i z nadzieją. Bądźmy więc tymi, którzy patrzą z miłością i nadzieją, którzy chcą żyć Ewangelią, a przede wszystkim bądźmy tymi, którzy chcą przede wszystkim dobra drugiego człowieka, a nie swojej własnej wygody. Amen. Wierzę w jednego Boga.